Kiedy się starzejemy, żołądek produkuje mniej kwasu, a trawienie spowalnia. Organizm przestaje wchłaniać witaminę B12 tak jak dawniej. Mózg i komórki dostają mniej paliwa, energia spada, a metabolizm zwalnia. Ciało zachowuje się tak, jakby najlepsze lata były już za tobą. Ale to nieprawda. To dlatego czujesz się zmęczony, wzdęty i masz zamglony umysł. I to jest moment, żeby powiedzieć nie. Nie spędzę kolejnych 30 lat bez energii. To czas, by działać i przywrócić równowagę od środka. Zawsze powtarzam pacjentom, są dwa składniki, których nie może zabraknąć z wiekiem. Ocet jabłkowy i witamina B12. Ludzie przychodzą zmęczeni, z problemami trawiennymi i bez energii. A potem wracają wdzięczni, mówią, że wzdęcia i mgła w głowie znikają. To wszystko dzięki naturalnemu połączeniu, które znajdziesz w żelkach Fezi. Łączą moc octu jabłkowego i witaminy B12, dając energię i jasność. To w 100% produkt wegański, bez cukru i glutenu, tylko z 8 czystymi składnikami. Smaczny, naturalny i skuteczny sposób na wsparcie jelit. Już po kilku dniach ludzie czują lepsze trawienie, mniej wzdęć i głębszy sen. A po kilku tygodniach energię i klarowny umysł. Ale uważaj na tanie marki z syropem i sztucznymi dodatkami. Jeśli chcesz naprawdę czystą, naturalną i skuteczną formułę, wybierz Fezi. Link jest w moim profilu.